Dobiega końca przebudowa Filharmonii Śląskiej. Obecnie w odremontowanym budynku trwają ostatnie prace wykończeniowe. Oprócz robót budowlanych w obiekcie przy ulicy Sokolskiej trwa montaż nowych organów, które przyjechały do Katowic z Niemiec. Tym samym sala koncertowa Filharmonii Śląskiej będzie pierwszą w regionie, gdzie tego typu wbudowany na stałe instrument będzie wykorzystywany do organizacji świeckich koncertów.
Procedurę przeprowadziliśmy bardzo sprawnie w dwa tysiące dziewiątym roku. Mieliśmy trzech oferentów i na, pod koniec grudnia dwa tysiące dziewiątego roku podpisaliśmy umowę z firmą Karl Schuke Berliner Orgelbauwerkstatt, z, właśnie z niemiecką firmą. Natomiast dwie pozostałe firmy to była firma Schuke Potsdam oraz firma Skrabl ze Słowenii. Wszystkie firmy oferowały bardzo przybliżone ceny. Natomiast nasi eksperci, którzy byli powołani przez komisję, przez panią dyrektor, ocenili, że zaproponowane rozwiązanie przez firmę Karl Schuke jest najbardziej nam odpowiada.
A kto zaprojektował dla Państwa organy i jak długo trwało ich wykonanie?
Projekt dyspozycji organów pochodzi od pana profesora Gębalskiego. Natomiast organy były tworzone w firmie właśnie Karl Schuke w Berlinie, w ich siedzibie i to trwało gdzieś mniej więcej rok. Natomiast później się okazało, że ze względów, ze względu na problemy konstrukcyjne nie byliśmy w stanie po prostu tych organów od razu zainstalować w takim terminie przewidzianym i stąd poprosiliśmy o ich składowanie. One były przez półtora roku składowane w Berlinie w specjalnych magazynach. No i w tej chwili no, doszło do szczęśliwej finalizacji, że można było te gotowe elementy organów przewieźć do Filharmonii i rozpocząć tak zwany montaż, bo w tej chwili trwa montaż, który będzie trwał do połowy grudnia. Natomiast w styczniu inna ekipa z tejże samej firmy przyjedzie i będzie intonować organy.
Niemieccy budowniczy organów to firma z wieloletnią tradycją, która wykonywała już zamówienia dla sal koncertowych i kościołów na całym świecie.
In which countries have you been doing, doing organs before?
W jakich krajach robiliście do tej pory organy?
Um, we built for the first since nineteen fifty, and we start in Germany, so almost in West Berlin, uh, and later we start to build in Japan and America.
Nasza firma istnieje od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i rozpoczęliśmy od pracy w Niemczech, od zachodniego Berlina. Potem mieliśmy zlecenia z Japonii i Ameryki, a także realizowaliśmy projekt w Australii. Bardzo wiele organów zbudowaliśmy w Korei Południowej, dużo więcej niż do tej pory budowaliśmy w Europie.
I think we have also a project in Australia and many, many organs in Korea, South Korea, and much more in the European areas and countries. And so
Do we have in Poland another organs from your uh, firm?
A czy w Polsce mamy jakieś organy zbudowane przez waszą firmę?
Yeah. We, uh, built, I don't know exactly the year, but, um, uh, we built in Krakow and we built in Warsaw organs.
Do tej pory zbudowaliśmy organy w Krakowie. Nie pamiętam dokładnie w którym roku, a także zbudowaliśmy organy w Warszawie.
Yeah.
Uh, why every organs are different?
Dlaczego każde organy są inne, kiedy budujecie je dla takiego miejsca jak na przykład tutaj?
Uh, how do you build them for, for example, like uh, this place?
Yeah. Um, yeah. For the first, we, we, uh, got also, uh, only the room, and we have to look, uh, which acoustic, which, which acoustic sounds, uh, in this room would be.
Na początku mamy pomieszczenie, które musimy dokładnie obejrzeć, zobaczyć, jaka jest akustyka, sprawdzić, jak dźwięki zachowują się w tym pomieszczeniu, bo dźwięki różnie się zachowują w różnych pomieszczeniach.
Uh, yeah, I don't know how I can say, but, uh, um, the acoustic is im-, uh, um, um, always different, and, uh, the building is also always different, and all organs are, yeah, um, um, unicates, I would say, maybe.
Ponadto budynek zawsze jest inny, dlatego każde organy są unikalne i niepowtarzalne.
<laughs>
Why organs uh, need so special atmosphere?
Dlaczego organy potrzebują tak specyficznej atmosfery?
Yeah, the temperature is important for the organ because the pipes and the voicing of the pipes is, is, um, conducted with the temperature.
Temperatura odgrywa ważną rolę, ponieważ piszczałki, ich głos jest ściśle zależny od temperatury.
It, um, is
To jest ważne, aby zachować stałe brzmienie.
important for the, for the constant voicing.
Przy każdej zmianie temperatury i wilgotności piszczałki zmieniają dźwięk i staje się on nieprawidłowy, a nawet może dojść do uszkodzenia elementów instrumentu.
If you have, uh, um, many different temperatures, uh, the voicing would be yeah awful every time, and the pipes would be, um, yeah, going, going damage maybe, and it would, would be not nice, I think.
Montaż nowych organów potrwa około miesiąc. Po nowym roku niemiecka firma będzie przez dwa miesiące w absolutnej ciszy stroić instrument. Jeśli prace zakończą się zgodnie z planem, prawdopodobnie już w marcu usłyszymy w budynku Filharmonii Śląskiej pierwszy koncert. Na ten moment wielu melomanów z naszego regionu czeka na pewno z niecierpliwością.